Durny, to był sen! Nie całowałem Penny! To się nie zdarzyło!
No wiem, ale nie mogę przestać cię nienawidzić. Zraniłeś moje uczucia.
Twój własny mózg rani twoje uczucia! Zachowujesz się jak gamon!
Przecież wiem!
No i co robisz?
Poszedłem nie w tę stronę.
Wiem, że się gniewasz, ale możesz przynajmniej na mnie popatrzeć. Hmm?
Kiedyś już napisałem wiersz. Wiersz. Autor Patryk Rozgwiazda. Róże w fiolecie.
Durny, to był sen! Nie całowałem Penny! To się nie zdarzyło!
No wiem, ale nie mogę przestać cię nienawidzić. Zraniłeś moje uczucia.
Twój własny mózg rani twoje uczucia! Zachowujesz się jak gamon!
Przecież wiem!
No i co robisz?
Poszedłem nie w tę stronę.
Wiem, że się gniewasz, ale możesz przynajmniej na mnie popatrzeć. Hmm?
Ta krabowa pizza to dobra pizza, absolutnie jest!
Smaczny.
Kiedyś już napisałem wiersz. Wiersz. Autor Patryk Rozgwiazda. Róże w fiolecie.
Durny, to był sen! Nie całowałem Penny! To się nie zdarzyło!
No wiem, ale nie mogę przestać cię nienawidzić. Zraniłeś moje uczucia.
Twój własny mózg rani twoje uczucia! Zachowujesz się jak gamon!
Przecież wiem!
No i co robisz?
Poszedłem nie w tę stronę.
Wiem, że się gniewasz, ale możesz przynajmniej na mnie popatrzeć. Hmm?
Ja pierdaczę!
Ale jebnięcie!